Masz odwindowane kusanie?
Czy on działa tak, jak ja myślę?
Zeszły?
Bitwa pod Grunwaldem.
Maciej, wyruchałeś tę dzierladę, z którą rozmawiałeś, jak z nim Discorda biłeś?
Ale kocham. Co, kogo?
Tę dzierladę, z którą rozmawiałeś.
Okej, to działa lepiej niż myślałem.
Nie.
Plecy? Nie, nice.
Jak coś Tomek, jeśli powiesz, że mam autyzm, to ja mam na ciebie klipa, że ty masz autyzm, tak?
Jestem w pełni normalny. Widziałeś jakieś popierdolenie? Widziałeś jakieś jebane popierdol?
Leży.
Nice.
Leży, jeży na wieży, nie wierzy, że na wieży stoi jeszcze tak.
Dostaję heada jakiegoś kurwa losowego, ja pierdolę. Maćku.
Czyli Phantom to jest aktywacja na blisko, tak?
Tak. Ale nie, Phantom nie jest słaby, ja w tej grze, jakby wiadomo, to nie są jacyś najsilniejsi przeciwnicy, ale ja ich mocno rozpierdalałem z Phantoma, ja tak naprawdę tylko Phantomem gram w tym meczu prawie, teraz dopiero Vandala kupiłem. Na blisko jest pojebanie silny. Miau.
<laughs> O! Przez smoke. E, idą C.
Nie, przepraszam. Wiem, że ty mało ace'ów robisz w porównaniu do mnie, więc przepraszam, ci zabrałem. Przepraszam.
Masz odwindowane kusanie?
<laughs> Co tam leje? Co tam tam?
<laughs> Brat naprawdę powiedział, szczam na to.